Tak będzie widać. Już widać. Już widać.
Widać? Jak mam się widać?
Obok sekretarza.
No jak? Jak teraz?
Momencik, mam parę sekund. No byłoby ok. Ja bym jeszcze minimalnie.
Pan Paweł jest?
Jest.
Jak tam? Sytuacja się Proszę? Proszę wszystkich Państwa o uwagę. Zbliża się godzina dziewiąta. Otwieram trzydziestą siódmą sesję ósmej kadencji Rady Gminy w Siennicy Różanej. Witam serdecznie Państwa radnych, witam serdecznie Państwa sołtysów, witam zaproszone osoby, Panią dyrektor naszej szkoły podstawowej, Panią Katarzynę Czajka, witam <clears throat> Panią dyrektor naszego Gminnego Kultury, Pani Agnieszkę Poźniak, witam kierownika posterunku Pawła Kopera, witam prezesa O S P Siennicy Gminnego Siennicy Różanej Janusza Dobosza, no i naszą panią mecenas, panią Joannę Czyżmer, oczywiście gospodarzy gminy, pana wójta Leszka Proskurę, sekretarza Dariusza Turzenieckiego i panią skarbnik Ewę Antoniak. Pragnę serdecznie powitać wszystkich tych, którzy znaleźli chwilę czasu i śledzą sesję Rady Gminy w internecie. Pozwólcie Państwo, że usiądę i będę na roboczo prowadził tą sesję.
Tak na początek dostaliście Państwo zaproszenia. A, przepraszam, dobrze, dziękuję bardzo za podpowiedź. Proszę Państwa, wśród, dołączyła do grona Państwa sołtysów pani Kuźnicka Monika. Pani Moniko, gratuluję Pani wyboru. Będzie Pani mogła tutaj razem z nami uczestniczyć i tak już na poważnie włączyć się w życie samorządowe gminy i wioski. Gratuluję jeszcze raz. Dostaliście Państwo proponowany porządek na dzisiejszą sesję i pytam, czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś propozycje, zmiany, uzupełnienia. Nie widzę. Stwierdzam, że na sesji Rady Gminy uczestniczy piętnastu radnych, czyli sesja jest władna podejmować uchwały, oczywiście prawomocne i wszystkie z tym związane decyzje. Proszę Państwa, czytam porządek obrad. Pierwszy punkt, otwarcie obrad i przyjęcie porządku obrad. Drugi punkt, przyjęcie protokołu numer trzydzieści sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Trzy. Informacja wójta gminy o podejmowanych działaniach w okresie pomiędzy sesjami. Cztery. Interpelacje i zapytania radnych. Pięć. Podjęcie uchwał. A. W sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. B. W sprawie zmian w budżecie gminy Siennica Różana na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. C. Zmieniająca uchwałę w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości oraz warunków i trybu składania deklaracji za pomocą środków komunikacji elektronicznej. D. W sprawie wyznaczenia obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji gminy Siennica Różana. E. W sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy do trzech lat. Szósty punkt. Rozpatrzenie sprawozdań opisowych za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. A. Z działalności Centrum Kultury. B. Z działalności Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. C. Z realizacji strategii rozwiązywania problemów społecznych. D. Z realizacji Gminnego Programu Wspierania Rodziny. E. Z realizacji Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie.
F. Z realizacji gminnych programów profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii i G. Z realizacji programu współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego. Siódmy punkt. Ocena zasobów pomocy społecznej. Ósmy. Informacja o stanie bezpieczeństwa i porządku publicznego na terenie gminy Siennica Różana. Dziewiąty punkt. Wolne wnioski i komunikaty przewodniczącego. Dziesiąty. Udzielenie odpowiedzi na interpelacje i zapytania. I jedenasty. Zakończenie obrad. Głosujemy, przyjmujemy, przyjmujemy porządek. Potwierdzamy swoją obecność. Proszę o pomoc tam. Proszę Państwa, przed sesją rozmawiałem z panem Pawłem. W tej chwili są już zaawansowane prace na temat kupienia nowego sprzętu. Mam nadzieję, że już po wakacjach uda się przeprowadzić wszystkie procedury i będziemy mieli, mam nadzieję, już łatwiej, nie będziemy mieli tych sytuacji, które na tą chwilę nam tutaj utrudniają pracę.
No tak, tak. To może w tym czasie sprawozdanie wójta z działalności.
Ale to też trzeba głosować.
Nie, sprawozdania wójta nie.
Przyjmujemy sprawozdanie.
Informacja z działalności wójta.
Ale to po kolei, tak? Panie Pawle, jak, jak pan to przewiduje? Ile to minut zejdzie? Dobrze. Proszę Państwa, może tak. Z uwagi na to, że jest taka przerwa, ja bym prosił w tym momencie, aby pan wójt z punktu trzeciego złożył informację o podejmowanych działaniach w okresie pomiędzy sesjami. Już jest, tak? Dobrze. O, dziękuję bardzo. <clears throat> Głosujemy.
Dispozycja robocza.
Dziękuję bardzo radnym. Stwierdzam, że porządek został przyjęty jednomyślnie piętnastoma głosami za. Przystępujemy do realizacji naszego porządku. Punkt trzeci. Informacja wójta gminy o podejmowanych działaniach w okresie pomiędzy sesjami. Bardzo proszę, panie wójcie, o informację.
Nie.
No nic, to już w tym momencie zmieniłem kolejność, to zaraz wrócę do protokołu. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ostatnia sesja odbyła się dziewiątego lutego. jedenastego lutego byliśmy w okresie zebrań sprawozdawczych Ochotniczych Straży Pożarnych. jedenastego lutego odbyło się takie zebranie w Woli Sienickiej. trzynastego lutego spotkanie Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Krasnystaw, podział środków. Chcę może w tym miejscu Państwu już przypomnieć, mamy na to zadanie dla pięciu gmin czterdzieści osiem milionów złotych. Są to środki, ja wymienię na jakie zadania, bo już mieliśmy spotkanie w Urzędzie Marszałkowskim, zostały te środki podzielone. Jest to dofinansowanie w granicach osiemdziesięciu pięciu procent, pozostałe piętnaście procent samorządy będą do tego zadania dokładać. I są to takie priorytety w ramach tego M O F-u. Rozwój elektronicznych usług publicznych na obszarze tych pięciu gmin. Przypomnę, że jest to Łopiennik, Siennica, Izbica, miasto Krasnystaw i gmina Krasnystaw. Wartość na rozwój elektronicznych usług całkowita dwa miliony trzysta tysięcy złotych. Drugie zadanie jest to modernizacja systemu zagospodarowania odpadów w ramach M O F poprzez ujednolicenie standardu infrastruktury, wyposażenie i funkcjonowanie P S O K zlokalizowanych na terenie jednostek. Wartość całkowita dziesięć milionów złotych. Tutaj gmina Siennica, gmina Izbica i gmina Łopiennik będą budować nowe P S O K i na to mamy maksymalnie po dwa miliony złotych. Trzeci, organizacja międzygminnego publicznego transportu zbiorowego na terenie tych pięciu gmin. Wartość całkowita dziesięć milionów złotych. I tutaj planuje się zakupienie jakichś takich busów, że tak powiem, ekologicznych i, i będą po prostu kursować między tymi gminami i jak gdyby dowozić do miasta naszych mieszkańców. Jak to będzie, czy przypadnie nam jeden bus, ale tak to wychodziło, że gdzieś tam jeden bus na gminę i po prostu będziemy później jeszcze o tym dyskutować i ustalać, jak to będzie wyglądało. Utworzenie terenów inwestycyjnych, to dotyczy, mamy na to dwa i pół miliona złotych i to dotyczy dwóch tylko gmin, to jest gminy Łopiennik i gminy Siennica Różana. W tym zadaniu, w tych dwóch i pół miliona na, na, na te dwie gminy mamy zakup, możemy zakupić grunty, możemy zrobić drogi utwardzone do tych gruntów, możemy te grunty Uzbroić na przykład w wodę, w energię i tak dalej. Wzmocnienie, następne zadanie, wzmocnienie potencjału turystycznego obszaru M O W Krasnystaw poprzez tworzenie i modernizację sieci atrakcji turystycznych wraz z infra, infrastrukturą towarzyszącą. Wartość całkowita siedem milionów osiemset tysięcy i tutaj no, wszystko związane z turystyką, nawet też mowa o ścieżkach rowerowych w tym zadaniu. I ostatnie, ostatnie zadanie, rozwój produkcji energii ze źródeł odnawialnych na terenie miejskiego obszaru, wartość całkowita sześć i pół miliona złotych. Tutaj jest mowa o farmach fotowoltaicznych, albo małe w każdej gminie, albo jedna duża dla wszystkich gmin, która będzie dawać później dochód dla samorządu. Proszę Państwa, następna sprawa, szesnastego lutego, spotkanie w Łopienniku z projektantem na temat przygotowania dokumentacji projektowej przodu. Spotkaliśmy się trzech wójtów, którzy będą chcieli, jeden projektant będzie robił tę, tą dokumentację, jest to dużo taniej, jeżeli tak byśmy się domówili i tutaj już mamy wstępne uzgodnienia. siedemnastego lutego spotkanie z kierownictwem Lubelskiego Centrum Inicjatyw Tanecznych, wspólnie z panią dyrektor Szkoły Podstawowej w Siennicy Różanej. Tutaj chcemy od pierwszego września wspólnie z rodzicami podjąć się tematu utworzenia zespołu pieśni i tańca ludowego na bazie szkoły podstawowej. Właśnie spotkanie z kierownictwem Lubelskiego Centrum Inicjatyw Tanecznych pozwoliło nam na przybliżenie tego tematu. Mamy tam dostać instruktorów i jak gdyby już były takie dobre przykłady z innych szkół w województwie lubelskim. Chcemy, chcemy tutaj ten temat jak gdyby wdrożyć. osiemnastego lutego uczestniczyłem w zebraniu S P Zagroda. dwudziestego trzeciego lutego kontrola Urzędu Gminy Inspekcji Pracy. dwudziestego piątego lutego zebranie O S P Siennica Różana. pierwszego marca spotkanie z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków na temat budowy żłobka i przedszkola na terenie objętym ochroną konserwatorską. Chcę powiedzieć, że osobiście yy, Tutaj na terenie naszej gminy przebywał pan konserwator wojewódzki, zapoznał się tutaj z naszą dokumentacją. W tej chwili wszystko jest już pozatwierdzane, już ostro ruszamy z inwestycją. czwartego marzec zebranie O S P Maciejów, siódmego marca spotkanie Lubelskiego Obszaru Przemysłu Rolno-Spożywczego w Krasnymstawie, ósmego marca Gminne Święto Kobiet odbyliśmy, dziewiątego marca Dzień Patrona w Centrum Kształcenia Rolniczego odbył się, jedenastego marca zebranie O S P Wierzchowiny, zebranie Koła Gospodyń Siennicy Różanej z okazji też ósmego marca. dwunastego marca Święto Kobiet w Boruniu oraz Siennicy Królewskiej Małej. Zebrania były bardzo tutaj te, z okazji Święta Pań, bardzo uroczyste, za to chciałbym też podziękować poszczególnym wioskom czy paniom z kół gospodyń wiejskich za właśnie organizację tych zebrań. czternastego marca spotkanie z dyrektorem zakładu karnego na temat współpracy. Tu tylko dodam, że już mamy codziennie dwóch skazanych z Krasnego Stawu, którzy pracują tu przy porządkach naszej gminy nieodpłatnie. Oczywiście my tylko tam posiłek zapewniamy i dowóz, ale naprawdę trafili nam się dobrzy pracownicy. Mamy niedobór tych pracowników, w związku z tym taką umowę podpisałem z zakładem karnym i myślę, że na razie ona nam się sprawdza. osiemnastego marca zebranie O S P Żdanne, później miałem urlop do dwudziestego siódmego marca. dwudziestego siódmego marca konferencja w Urzędzie Marszałkowskim w Lublinie na temat y, wykorzystania środków z M O P Krasnystaw, o tym co wcześniej Państwu tutaj mówiłem. dwudziestego ósmego marca spotkanie na temat funduszy europejskich. Później dwudziestego piątego marca sesja sołtysów. trzydziestego pierwszego marca w Niemcach odbyło się walne zgromadzenie spółdzielni kwiatów mieszkaniowych, też uczestniczyłem. pierwszego kwietnia uroczystości w areszcie śledczym, to była sobota, szóstego kwietnia zebranie wiejskie Żdżanne, dwunastego kwietnia zebranie wiejskie Siennica Królewska Duża, trzynastego kwietnia odbyło się otwarcie wystawy profesora Kuczmy w Dworze Sztuki, piętnastego kwietnia uczestniczyłem z panią dyrektor Centrum Kultury w wystawie w Pieńkowie na zaproszenie pana Pieńkowskiego. No myślę, że nawiązaliśmy tam współpracę, pan Pieńkowski odwiedził już Dwór Sztuki. Tutaj liczymy też na taką owocniejszą współpracę, bo pan Pieńkowski jest w takiej fundacji. Myślę, że jest szansa też na pozyskanie w przyszłości środków. osiemnastego kwietnia zebrania wioskowe Wola Siennicka, dziewiętnastego kwietnia zebranie wioskowe Maciejów, dwudziestego kwietnia zebranie Wierzchowiny, dwudziestego drugiego kwietnia zawody wędkarskie lekarzy województwa lubelskiego u pana Bobrowskiego. Też uczestniczyłem. Dwudziestego czwartego kwietnia zebranie Kozieniec, dwudziestego szóstego kwietnia spotkanie na terenie gminy z projektantem odnośnie PSZOK-u. No, pojechaliśmy w teren, także na miejscu wszystko już zostało domówione. dwudziestego ósmego, dwudziestego ósmego kwietnia Maciejów sadzenie lasu, w którym uczestniczyli druhowie strażacy z Maciejowa, Żdżannego, Wierzchowin. Sadzenie odbyło się w lesie Wierzchowiny. trzeciego maja Święto Konstytucji oraz Dzień Strażaka z odsłonięciem pomnika na działce pana profesora Wierzchosia. I powiem, no, była to bardzo taka wzniosła uroczystość. Osobiście pan profesor Wierzchoś odwiedził naszą gminę, przedstawił bardzo bogatą i ciekawą historię. Pomnik, który pozostał dla, można powiedzieć, naszych mieszkańców, dla pokoleń, pomnik odzyskania wolności religijnej, bo tak on to się nazywa, jest ustawiony na działce, na prości strażnicy w Żdżannem. Uroczystość bardzo ładna. Chciałbym podziękować tutaj pani radnej, pani sołtys, druhom strażakom za przygotowanie. Także naprawdę było bardzo miło i przyjemnie to święto tam obchodzić. Również wielkie podziękowania dla pana profesora za ten trud wybudowania i odsłonięcia tego pomnika. To było trzecie. No i później mieliśmy dziewiątego maja konwent wójtów i starosty, było to w muzeum, w muzeum w Krasnymstawie. piętnastego maja spotkanie w Nadleśnictwie Chełm na temat budowy drogi Zagroda Maciejów. osiemnastego maja Zarząd Gminy Związku Ochotniczych Straży Pożarnych na temat przygotowania projektów dofinansowania jednostek O S P z Funduszu Sprawiedliwości. dziewiętnastego maja spotkanie z prezesem S I M w gminie tutaj w Siennicy Różanej. Efektem tego spotkania było, było uczestnictwo pracowników z prezesem na Dniach Siennicy, gdzie była taka pierwsza prezentacja, jak gdyby my powiadomiliśmy wszystkich zainteresowanych uzyskaniem mieszkania z bloku. I tutaj tylko dodam, że w tej chwili koncepcja jest przygotowana i o, tutaj możemy spojrzeć na, na dzisiejszej sesji. Natomiast spotkania konkretne z radnymi i z zainteresowanymi rozpoczną się, tak jak prezes powiedział, we wrześniu. dwudziestego szóstego maj Powiatowy Dzień Strażaka w Krasnymstawie i dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy Dni Siennicy Różanej po raz pierwszy.